Witajcie na kanale Radość Tworzenia. Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia prezentacji mojego albumu, który ostatnio zrobiłam. Album jest zrobiony z kolekcji Scrapboys Loveland. Z przodu jest kompozycja zrobiona kwiatowa, z tyłu jest cały pusty i zawiązywany na wstążeczkę. Album ma 4 strony i mieści zdjęcia 9 na 13, a także 10 na 15. I pierwsza strona to są dwie kieszenie. W pierwszej są tagi, w drugiej są maty. Tutaj przeważnie robiłam tak, że jedną matę oklejałam, a druga zostawała nieoklejona. Te mniejsze maty są oklejone papierami wyciętymi z kolekcji do tego przeznaczone. Tutaj mamy na drugiej stronie kieszeń, a na kieszeni książeczkę. Kolejna strona to są znowu dwie kieszenie, tym razem pionowe. I tutaj znowu mamy maty małe i duże, oklejone papierami z kolekcji. I kolejna strona to są takie klapeczki przytrzymywane tagami. Na klapeczkach również zmieszczą się zdjęcia mniejszego formatu, natomiast w środku jest mata na jedno duże zdjęcie 13 na 18 albo dwa mniejsze, jeżeli ktoś by chciał sobie wkleić dwa, to także się zmieszczą. Kolejna strona to jest strona bliźniacza, tworzy serce i tutaj z jednej strony mamy wodospad na zdjęcia poziomy, a na klapeczce jest miejsce znowu na jedno duże zdjęcie lub dwa mniejsze. Oczywiście jest kwiatuszek, który jest niepodklejony. I z drugiej strony wygląda to w ten sam sposób, z tym, że wodospad jest na zdjęcia pionowe tym razem. Kolejna strona to jest szeroki belly band, na którym jest przyklejona książeczka, a za belly bandem oczywiście są maty.
Następnie mamy taką malutką kieszonkę, a także harmonikę, za którą znajduje się tag. Ona jest także wiązana na wstążeczkę. Kolejna, ostatnia już strona to jest głęboka kieszeń, a na kieszeni znowu wodospad. I tutaj mamy taką jeszcze małą klapeczkę ozdobną. Album może nie jest jakoś bardzo rozbudowany, ale właśnie przez to, że ma tak dużo tych harmonijek, książeczek, pomieści dość dużo zdjęć, bo wejdzie tutaj około 60 zdjęć. No i to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Zachęcam Was do komentowania. Dajcie znać, jak mi poszło z głosem, bo to mój pierwszy film z głosem. I do usłyszenia.